Siemano moi drodzy, witam was w materiale, w którym to sobie obejrzymy pierwszy unikatowy gameplay z Assassin's Creed Jade. Jeżeli nie wiecie, czym jest Jade, to będzie to produkcja mobilna, ale spokojnie, nie uciekajcie jeszcze, bo naprawdę wygląda ciekawie i muszę przyznać, że mimo tego, że będzie to na smartfony, to posiada wszystkie elementy, które posiada również czy Valhalla, czy Odyssey, czy też Origins. Tak więc, a przynajmniej prawie wszystkie. Tak więc przejdźmy sobie do analizy tego materiału. A materiał ten został wypuszczony przez jakiegoś testera, który to udostępnił po prostu rozgrywkę. Widzimy, że nie jest to jeszcze wersja ostateczna, co sugeruje nam napis po prostu na ekranie. Dodatkowo widzimy pełno oznaczeń ID tego gracza, który to testuje, aczkolwiek najwidoczniej on się po prostu nie przejął tym i wrzucił to do internetu, co prawdopodobnie będzie skutkować tym, że więcej nie dostanie dostępu do tego typu rzeczy. No a teraz przejdźmy już do samego gameplayu. A sugeruje on nam, że mamy do czynienia z początkiem gry. Dlaczego? A to ze względu na to, że w pewnym momencie, gdy włączy się cutscenka, mamy przedstawienie postaci. No i tak też mamy do czynienia z Deng Li Bai, no i Wei Yu. Coś w tym rodzaju. Nie czepiajcie się mojego wymawiania tych imion, nazw, czy po prostu przydomków, gdyż nie mam pojęcia, jak to się czyta. A na samym gameplayu możemy zauważyć takie elementy jak walka, poruszanie się, no i po prostu lokacja, którą to jest Wielki Mur Chiński. Jak widzicie, robi to jak najbardziej wrażenie. Bardzo ciekawie prezentuje się sam mur, no i również jego otoczenie. W oddali możecie zauważyć, że wszechobecna jest mgła. Oczywiście jest to spowodowane możliwościami technologicznymi telefonów czy też smartfonów, która to jest po prostu w celu ograniczenia renderowania pola widzenia. No a jednocześnie po prostu w celu zwiększenia ilości szczegółów na widocznym obszarze. Co do samego HUD-u widocznym na ekranie, to możecie zauważyć od lewej strony u góry cel zadania oraz nazwę zadania, które aktualnie jest wykonywane. Po lewej stronie u dołu widzimy wirtualny analog, którym po prostu się steruje postacią. Na środku, na dole ekranu widoczny jest zarówno level postaci oraz pasek zdrowia. Obok jeszcze mamy w serduszku dwunastkę, aczkolwiek ciężko jest teraz w tym momencie powiedzieć, cóż to oznacza, czy jest to leczenie, czy też może coś innego. Idąc dalej w prawo mamy zarówno przyciski od uniku, jak i od ataku. Tutaj warto wspomnieć o tym, że jeżeli przytrzymamy przycisk ataku, to zostanie wyprowadzony ciężki czy też silny atak. Dalej troszeczkę wyżej mamy skok, no i ewentualne przyciski, które aktywują się w momencie, gdy zbliżymy się do jakiejś interakcji, na przykład jak w przypadku zjazdu po tyrolce, to mamy też taki przycisk. Co prawda tutaj na gameplayu ten zjazd na tyrolce widać, że w tej wersji alfa jeszcze nie jest do końca dopracowany, bo postać nie chciała zainicjować tego zjazdu, aczkolwiek no nie mamy się co czepiać, to są jakieś tam początkowe testy, czy też pre-alfa, czy alfa, coś w tym rodzaju. No i ostatnim elementem, który widzimy, to jest minimapa po prawej stronie u góry wraz z nazwą danego regionu, w którym aktualnie się znajdujemy. Co do samego gameplayu i poruszania, to muszę przyznać, że naprawdę ciekawie to wygląda i no wiadomo, że jest bardziej uproszczone niż w pełnoprawnych odsłonach, czy to na konsolę, czy na pecety, aczkolwiek muszę przyznać, że jestem zaskoczony, że tak dobrze to wygląda. Chociaż tutaj, jeżeli dobrze się przyjrzymy od samego początku, widzimy, że rozgrywka czy też gameplay jest dosyć korytarzowy. Na początku poruszamy się tylko po murze chińskim. Dalej, jeżeli już dotrzemy do cutscenki i do momentu, w którym schodzimy z niego, czyli do tego zjazdu po tyrolce, no to kolejny etap, który my ogrywamy znowu, jest oddany w nasze ręce, jest znowu korytarzowy. Zaznaczam to dlatego, że gdy biegniemy, wszystkie boczne tak jakby uliczki mamy zablokowane przez palące się wozy. A przynajmniej tak to wygląda, chociaż ogólnie rzecz biorąc cały świat, czy to podczas biegu po murze, czy też w późniejszym gameplayu wygląda, czy też sugeruje nam, że będzie to otwarty świat, więc możliwe, że jest to spowodowane tylko i wyłącznie tym pierwszym etapem rozgrywki, w którym rozpoczynamy naszą przygodę, bądź też po prostu jest to taki etap. No ale koniec końców równie dobrze może być to rozgrywka korytarzowa z takim wrażeniem po prostu, że ten świat jest otwarty, bo naprawdę gdy na początku poruszamy się po tym murze, to widoczne te elementy, czy też ten teren dookoła sprawia wrażenia, że jest do naszej dyspozycji, co jest naprawdę plusem i miejmy nadzieję, że będzie otwarty ten świat. Z tego, co zauważyłem również na tym gameplayu, to możliwe również do włączenia będzie autorun, czyli prawdopodobnie będzie to moment, w którym po prostu będzie do przebiegnięcia jakiś dłuższy element, chociaż tutaj no nie sugeruje nam tego gameplay, że jest dłuższy, no aczkolwiek takie elementy zawsze dostępne są w mobilnych wersjach gier, tak więc wydaje się to dosyć przydatne. Co do samej otoczki fabularnej, o której już wspomniałem, to mamy tutaj, tak jak wymieniłem, te dwie postacie, czyli Deng Libai oraz Wei Yu. Ten pierwszy jest to Uzi of the Mohist. Nie mam pojęcia, czy to dobrze wymawiam, aczkolwiek jest to Mistrz of the Mohist, czyli tej grupy po prostu takiej. Natomiast ten drugi jest to przywódca Moxia, wojowników Mohist. Tak więc jeden to jest mistrz, a drugi to jest przywódca po prostu, wydaje mi się, że grupy tej takiej uderzeniowej, czyli po prostu tych swoich tam podwładnych.
którymi kieruje. Dalej, Mohist czy też Mohist jest to szkoła Mo, czyli była starożytna chińska filozofia etyki i logiki, racjonalnego myślenia i nauki rozwinięta przez uczonych akademickich, którzy studiowali pod kierunkiem starożytnego chińskiego filozofa Mozi. To jest definicja z Wikipedii oczywiście, tak więc ja to dałem w ramach tylko po prostu uzupełnienia tego materiału, że tak powiem. No a sama rozgrywka opiera się tutaj o to, że my mamy chronić wioskę Yongning przed najeźdźcami Xiongnu. Tak dokładnie. No i tak mniej więcej by się to przedstawiało. Tak jak mówię, moje wrażenia są jak najbardziej pozytywne. Wydaje mi się, że jeżeli ta gra wyjdzie gdzieś w takim okresie mniej intensywnym, jeżeli ta gra miałaby premierę przed Mirażem, to jak najbardziej sobie w nią pogram, jeżeli zdążę, to przejdę. Natomiast jeżeli wyjdzie gdzieś w późniejszym okresie, czyli pomiędzy premierą czy Mirage a Redem, to jak najbardziej będę nią zainteresowany i także zdam wam relację po prostu tego, cóż tam możemy uzyskać i jak to wygląda, bo wygląda obiecująco. A wy dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Elo.